Siemanko, z tej strony Fox, a to jest kolejny odcinek z serii Jak zarobić w Nostale i dzisiaj zajmiemy się czasoprzestrzenią też, ale ukrytą, tak zwanym PTS-em. Właśnie teraz tutaj nasz kolega szuka pola, o właśnie znalazł. Szukamy je poprzez bug, czyli wchodzimy tam do tego. <laughs> Wyświetli wam się nazwa. Później używacie tam różdżki, później wychodzicie, idziecie tam, gdzie stał mój ten kolega Redmag. Używacie różdżki i znajduje wam pole. Musi to być przedział levelowy 50, 59 chyba, dobrze mówię. I każda osoba idzie w jedną stronę, ja poszedłem właśnie na dół, jak widzicie. I trzeba otwierać dźwigniami, ktoś mi spamuje na fejsie, na Skype'ie. I trzeba otwierać dźwigniami w ogóle, ale tutaj ostatnio znaleźli, nie wiem kto, na jakiś bug, że używa się 3 razy dźwigni. Zresztą patrzcie, co ja wam będę mówił. A nie, tu robiliśmy jednak normalnie, bo jest jeszcze taki bug, że nie trzeba iść trzema drogami, można iść dwoma, czyli środkiem i dołem, ale to już nie będę mówił wam. Niech każda osoba u was idzie w jedną stronę i tyle. Teraz ja czekam, aż ktoś mi otworzy, chyba ze środka. Okej, zostało otworzone, idziemy dalej, znowu mamy dźwignię. Od razu się otwiera, lecimy dalej. I tu mamy jakieś potworki do zabicia, zaraz będzie, to już jest końcówka. PTS trwa 3 minuty. Lecimy dalej. Teraz wejdę sobie na pojazd, bo ja tutaj będę otwierał, znaczy, zaraz zobaczycie. No i tutaj macie 20 minut walki, czyli macie 20 minut, żeby dojść do tej kuli, no to na sinie, na niewidce, proszę bardzo. I tyle. I tu macie na dole po lewej, co dostałem i w ogóle. I to wszystko. To 3 minuty zajmuje jeden, ale też trzeba, no, to jest głównie na reputację, ale jak wydropicie sobie itemy potrzebne do tego, to no jest kasa, wiadomo, jest kasa, także komentujcie, subskrybujcie i mam nadzieję, że wam pomogłem. Cześć, trzymajcie się, pa pa. <clears throat>